Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w topce perfum mainstreamowych, wiosennych. Tyle. W sensie nie będzie to tyle topka, co po prostu 12 perfum, które wybrałem, które będę nosił wiosną. Kolejność losowa, nie od najgorszego do najlepszego. Poza tym to będą perfumy zarówno męskie, damskie, jak i uniseksowe. Znaczy ja noszę perfumy skierowane teoretycznie do każdej płci, jakby nie dbam o to, nie obchodzi mnie to, co jest napisane. Obchodzi mnie to, co ja czuję i co ja lubię nosić. I kolejna rzecz, o której muszę wspomnieć, to to, że będą to perfumy dostępne, które nie są wycofane, które w miarę łatwo zdobyć, w miarę łatwo jakoś tam powąchać, także no, to chyba tyle. Myślę, że możemy zaczynać. Okej, zauważyłem, że coś mi miga, nie zauważyłem, że zaraz bym miał pożar w domu, także to pewnie się nagrało. <laughs> Nie wiem, jak do tego doszło, zaraz wracam. No dobra, zacznijmy od wyróżnienia. Wyróżnienie wędruje do perfum z Zary, będzie to Cherry Smoothie. Dlaczego wyróżnienie? Otóż dlatego, że perfumy te na chwilę obecną są niedostępne i wiem, że Zara lubi wycofywać swoje perfumy i potem je, nie wiem, wznawiać, dają inną nazwę i udają, że to nowe perfumy, a może po prostu pojawią się znowu niedługo na stanie, nie wiem. W każdym razie recenzowałem te perfumy swego czasu, jeśli chcecie, możecie rzucić okiem na recenzję. Według mnie są to perfumy lepsze niż 100 razy droższe perfumy Toma Forda, Cherry, nie Cherry Smoothie, jak się nazywały te Toma Forda, Lost Cherry, o. Wiśnia w perfumach Zary jest naprawdę śliczna, bo poza tym, że jest taka ciężka, wręcz migdałowa, marcepanowa, mamy tutaj też nuty takie właśnie kwaśno-owocowe, wręcz wiem, że w nutach jest chyba śliwka, mirabelka i to faktycznie pachnie tak kwaśno-śliwkowo, więc no Zara Cherry Smoothie wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę świetne, świetne pachnidło i myślę, że świetnie sprawdzi się wiosną i warto na nie polować. Dobra, pierwszy chwycił mi się Afnan Turathi Blue, mam odlewkę, resztkę, bo używałem już kilka razy tych perfum. Jest to perfumy, które recenzowałem, nagrywałem pierwsze wrażenia i pamiętam, że wręcz zachwyciły mnie, znaczy bardzo mnie zadziwiły, zaskoczyły, bo pachną po prostu ślicznie. Wiem, że projektują mocno, trwają długo, zbierają naprawdę dobre reakcje otoczenia, bo pierwszy raz miałem taką sytuację, że ktoś mnie spytał, ktoś taki nie do końca mi bliski, znaczy współpracownik, spytał mnie, czym ja pachnę i że muszę wysłać link tej osobie, bo po prostu zakochała się w tym zapachu, więc no. Jak to pachnie? Cytrusowo, słodko-cytrusowo, ale też świeżo, znaczy jest to zapach bardzo trudny do opisania, owocowy, trochę mi się skojarzył z brzoskwinią, pamiętam, ale jest bardzo taki Nie wiem, czy męski to jest dobre określenie, a trochę kojarzy się na przykład z Bleu de Chanel od Chanel. Nie wiem, ciężko mi jakoś go opisać na ten moment, rzućcie sobie okiem do recenzji, tam mówię o nim więcej, ale naprawdę jest to pachnidło warte uwagi, tym bardziej, że jest po prostu tanie, bo chyba ma 90 ml flakon i widziałem, że kosztuje na Notino około 100, 110 zł, 120, także za tę cenę rewelacja. Kolejne perfumy Eternity od Calvina Kleina, ten klasyczny woda toaletowa i dla wielu osób może być to pachnidło zbyt retro i faktycznie ono pachnie tak, może nie dziadkowo, co bardziej tak ojcowo. Wydaje mi się, że na pewno dla faceta po 30, po 40 pachnidło zdecydowanie, no jednoznacznie kojarzące się męsko. Mamy tutaj lawendę, jakieś nuty zielone, cytrusowe, bergamotkę. Pachnie to naprawdę, naprawdę klasycznie męsko, tak fougère, trochę fryzjersko można by powiedzieć. A też jest wyjątkowo urokliwy, wyjątkowo zwiewny, taki lekki, myślę, że idealny na wiosnę, przez te właśnie nuty takie zielone, odświeżające, bergamotkowe. Ja jestem ogromnym fanem tego pachnidła. Chciałem powiedzieć, że to niedoceniane perfumy. Nie, nie są niedoceniane, no są tyle lat na rynku, no dużo osób je zna, ale wydaje mi się, że w obecnych czasach są troszeczkę chyba zapomniane. Wydaje mi się, że nie zasługują na zapomnienie, wydaje mi się, że zasługują na poznanie, jeśli tych perfum nie znacie, bo myślę, że warto, jeśli nie dla was, jeśli jesteście młodszym odbiorcą, to może właśnie jako prezent dla ojca, albo wujka, albo dziadka. Powąchajcie, bo naprawdę warto, tym bardziej, że nie są to perfumy drogie, a naprawdę rewelacyjne. Kolejny Miu Miu od Miu Miu i są to perfumy, o których też już wspominałem chyba kilka razy na kanale. Uwielbiam je, pachną jak wnętrze kwiaciarni. Słodko, kwiatowo, świeżo, zielono, ale mają tutaj taką nutę, właśnie to frakcję olejku paczulowego zwaną Akigalawood, która jest tu bardzo, bardzo wyczuwalna, daje takie nuty właśnie musująco, drzewno-pieprzowe, no i to w tym zapachu robi robotę, no. W sensie jest to chyba taka najbardziej wyczuwalna nuta w tych perfumach, nawet jeśli nie znacie Akigalawood, no to wyczujecie, że te perfumy wręcz tak żyją na skórze, musują, tak przyjemnie drapią w nosie i to jest właśnie sprawka Akigalawood. Niesamowicie, niesamowicie przyjemne pachnidło. No, skręcające w kobiecą stronę, oczywiście, ale mi się je nosi bardzo komfortowo i szczerze mówiąc polecam wszystkim je sprawdzić. Kolejny jest Energise od Hugo Bossa. Ja mam bardzo starą wersję, chyba z roku premiery, czy tam rok po roku premiery. I są to perfumy po prostu, mają taką ogromną trwałość i projekcję, a przy okazji są takie świeże, takie śliczne, męskie, że szok, cudo. Wiem, że nowa wersja chyba tak, aż tyle nie trwa, aż tyle nie projektuje, ale z tego co wiem, to zapach pozostał raczej taki sam. Także może i dobrze, bo ta stara wersja, szczerze mówiąc, czasami jest aż za mocna. Jak to pachnie? Bardzo trudno mi ten zapach też opisać. Pachnie męsko, Cytrusowo, ale ta cytrusowość jest taka bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowa. Trochę ciepła, trochę słodka, też bardzo energetyzująca. No zapach nazywa się Energise i faktycznie jest bardzo taki energetyzujący, rześki, ale nie jest pozbawiony słodyczy, nie jest pozbawiony takiej typowej męskości. Chyba w nutach jest kumkwat, wydaje mi się, i faktycznie chyba najbliżej właśnie do, nie wiem, czy jedliście kiedyś kumkwaty, takie małe, fajne cytrusiki. Są takie raczej jest takie słodko-kwaśne, je się je razem ze skórką, bardzo, bardzo przyjemne, bardzo smaczne owoce. W każdym razie, jeśli szukacie czegoś naprawdę takiego męskiego, zbierającego naprawdę, naprawdę pozytywne reakcje otoczenia, dobrego całkiem parametrowo, w znośnej cenie, to naprawdę Hugo Boss Energise dla faceta w każdym wieku myślę, że się sprawdzi. Zarówno dla młodszej osoby, dla nastolatka, zarówno dla młodego dorosłego, dla starszego dorosłego, dla ojca, wujka, dziadka, każdego. Myślę, że się sprawdzi. Bardzo uniwersalne męskie pachnidło. Lecimy dalej. Kolejne perfumy to Smyrna od Le Couvent i nie wiem, czy to jest bardziej nisza, czy mainstream. Można je znaleźć w Douglasie, czy tam w Sephorze, chyba w Douglasie. Ceny też są dobre, bo około 200 zł chyba za setkę, coś takiego, 200 do 300, więc no bardzo znośnie. Więc stwierdziłem, że będą tutaj. Jak to pachnie? Bardzo wyjątkowo, różanie, papierowo. Ta róża jest tutaj bardzo taka, nie wiem jak ją opisać, taka właśnie papierowo-drzewna, taka trochę jakby kłująca, taka jakby róża z kolcami. Wiem, że to nie ma, kolce nie mają wpływu na zapach, ale tak po prostu mi się to, taki obraz mi się w głowie maluje. Do tego nuty jakieś korzenne, taki kardamon, zapach jest bardzo suchy, bardzo wytrawny. Naprawdę, naprawdę robi wrażenie, jest bardzo wyjątkowy, oryginalny, rewelacja. Kolejny Bois Imperial od Essential Parfums. To też jest nisza, ale bardzo przystępna cenowo i są to perfumy, o których mówi bardzo dużo osób teraz. Jeśli jesteście na jakichś grupkach na Facebooku perfumowych, no to na pewno słyszeliście o Bois Imperial. To pachnie, bardzo trudno to opisać, męsko, drzewnie i to też są perfumy oparte na tej frakcji olejku paczulowego, na Akigalawood, o której wspominałem już przy okazji opisywania Miu Miu. Jest taka nuta bardzo żywa, musująca, pieprzowa, drzewna. No, niesamowicie tak odrywa się od skóry, musuje w nosie. Jest niesamowicie, niesamowicie przyjemne. Ja kocham, kocham, kocham ten składnik. Tutaj jest on, gra on zdecydowanie główną rolę. Poza tym mamy tu jakieś nuty takie ziołowe, drzewne. No pachnie to raczej typowo męsko, troszeczkę jakby owocowo, ale są tu bliżej niezidentyfikowane takie syntetyczne owoce. Ale zapach jest naprawdę warty sprawdzenia, niesamowicie oryginalny, bardzo, bardzo przyjemny. Dobrze projektuje, długo trwa, zbiera pozytywne reakcje otoczenia. No, przy okazji jest no naprawdę, już mówiłem, chyba wyjątkowy, także szczerze polecam sprawdzić. Lecimy dalej.
Gucci Guilty Pour Homme Eau de Parfum. Są to perfumy, które no nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę miał w kolekcji i będę je nosił z taką przyjemnością, bo jakieś tam Gucci Guilty ogólnie linię znam i to pachnie podobnie właśnie tak czysto, mydlanie, nieco kwiatowo, raczej męsko, lawendowo. No, bardzo przyjemny zapach. Te perfumy mają w nutach jakieś dziwne rzeczy typu sól, ocet balsamiczny, chili. Absolutnie nie. Ale pachnie to po prostu niesamowicie, niesamowicie przyjemnie. Właśnie, jeśli znacie linię Gucci Guilty, no to to tak właśnie pachnie, ale przy okazji jest jakieś takie głębsze. Nie wiem, nie będę się silił na opisywanie tego zapachu, ale jest niesamowicie przyjemne. Ludzie go uwielbiają po prostu, naprawdę. Czy kobiety, czy mężczyźni, czy ktokolwiek innej płci. No, ten zapach jest po prostu uwielbiany przez wszystkich, wydaje mi się. No, nie zbierzecie za niego żadnej negatywnej reakcji, raczej. I ja się złapałem na tym, że jak kupowałem te perfumy w ciemno, to myślałem, że pewnie odsprzedam zaraz flakon i nie będę ich nosił, a są ze mną już drugi rok i naprawdę no, używałem ich ostatnio w zeszłym miesiącu chyba 2 czy 3 razy, a to naprawdę dużo, biorąc pod uwagę to, ile mam perfum i z ilu perfum korzystam. Tak, no je nosi mi się naprawdę niesamowicie komfortowo i wiem, że mogę je ubrać do pracy, nie będę zabijał otoczenia i będę po prostu miło, przyjemnie, czysto pachniał i szczerze wam ten zapach polecam. Kolejny Dior Sauvage Parfum. Elixir jest nadal moim ulubionym Diorem Sauvage, ale on nie nadaje się na wiosnę, wydaje mi się, że jest za ciężki. Dior Sauvage Parfum pachnie jak Dior Sauvage, czyli cytrusowo, drzewnie, typowo męsko, tak mocno, nieco tak drażniąco może nawet bym powiedział. Myślę, drażniąco brzmi źle. Nie, nie jest drażniący. Jest taki właśnie, tak, to co dolatuje do nosa jest takie fajne, jakby musujące, tak nieco szczypie w nos właśnie. Za to lubię całkiem Diora Sauvage, a wersja Parfum jest taka bardzo wygładzona, nieco wysłodzona. Nadal pachnie typowo męsko, czysto, lawendowo, drzewnie, cytrusowo, syntetycznie, ale to nie jest żaden zarzut, jest to syntetyczność w najlepszym tego słowa znaczeniu. No ja Diora Sauvage bardzo lubię, a wersja Parfum jest po prostu zaraz po Eliksirze, chociaż Eliksir jest bardzo odmienny od tych Diorów Sauvage, szczerze mówiąc innych, ale jeśli porównywać EDT, EDP i Parfum, to zdecydowanie Parfum u mnie wygrywa, jest najgładszy, najmniej projektuje, jest najdelikatniejszy, ale to mi właśnie w nim chyba odpowiada, bo EDT i EDP są dla mnie troszeczkę chyba zbyt mocne, chociaż też je bardzo lubię i lubię je nosić, ale jednak ta wersja Parfum jest taka najbardziej, wiecie, gładka, taka pachnie najbardziej tak drogo, wyrafinowanie i za to ją lubię. Kolejne perfumy marki Essential Parfums, czyli nisza, ale jednak bardzo przystępna cenowo i będzie to The Musk, czyli piżmo.
I piżmo od Essential Parfums jest po prostu przepiękne. Pachnie kobieco, owszem, wręcz dla wielu osób pewnie oldschoolowo, retro, kobieco, kojarzy się to z takim, nie wiem, babcinnie ten zapach, ale jest taki niesamowicie przytulny, to piżmo jest takie mięciutkie, mydlane, kwiatowe, czyste, takie białe piżmo, taka poduszeczka z piżma, po prostu prześliczny zapach. Nawet jeśli nie chcecie nosić tych perfum, to wydaje mi się, że warto je przetestować, żeby zobaczyć, jak miło mogą pachnieć perfumy. I ja też zbyt często ich nie noszę, nosiłem je chyba tylko raz, ale uwielbiam je wąchać po prostu. Czasami podchodzę sobie do mojej szafki z odlewkami, z perfumami i po prostu je wącham. Niesamowicie takie komfortowe, cieplutkie, miłe pachnidełko. Kolejny reveal od Calvina Kleina, z tym, że wersja damska, bo wersję damską bardziej lubię niż męską, chociaż męską też lubię bardzo, ale damska jest po prostu rewelacyjna. Recenzowałem te perfumy, możecie sobie zobaczyć. Te perfumy pachną... One kojarzą się może bardziej letnio niż wiosennie, bo pachną tak nieco plażowo, piaszczyście, kojarzą się z jakimś kremem, z filtrem, właśnie z plażą, tak słonecznie, białokwiatowo. Trochę morsko, wodno, trochę takie nuty właśnie słone, są nieco wodorostowe, ale wydaje mi się, że na lato on może być troszeczkę za ciężki, a na takie cieplejsze, słoneczne, wiosenne dni myślę, że będzie jak znalazł, przypomni nam o lecie, o plaży, o, nie wiem, zapachu opalania się i myślę, że możemy, nosząc go, możemy zatęsknić za latem. <laughs> No, nie wiem, co gadam, nieważne. <laughs> Tak mi się skojarzył, gadam, co mi ślina na język przyniesie, nieważne. Lecimy dalej. Kolejny Le Male Le Parfum od Jean-Paul Gaultier i są to perfumy w klimatach tych wszystkich Le Mali. Trochę jak klasyczny Le Male, trochę jak Ultra Male, chociaż nie jest taki retro jak klasyczny Le Male, nie jest też taki słodki i ulepny jak Ultra Male. Tu jest niesamowicie tak tonkowo, tonka tu gra zdecydowanie główną rolę. Mamy też nuty takie nieco męsko, jakby lawendowe, czyste, ale jednak ta tonka, taka kumarynowa tonka gra tu główną rolę i ona pachnie tak bardzo błogo, korzennie, kojarzy się trochę z sianem. Naprawdę śliczny, śliczny, śliczny zapach. Nieco pudrowy, taki przemiły, naprawdę, naprawdę przemiły. Ludzie go uwielbiają. Trudno się dziwić, bo pachnie po prostu ślicznie, ładnie i nosząc go, no, będziemy pachnieć po prostu dobrze i o to chyba chodzi w perfumach, prawda? I to jest naprawdę taki poprawiacz humoru i szczerze wam polecam. I ostatnie perfumy, o których chciałbym wspomnieć, to Chanel Platinum Egoiste i to jest moja już któraś próbka, już miałem odlewkę, wszystko zużyłem, ja uwielbiam te perfumy i ja wiem, że one pachną dojrzale i może jakbyście spojrzeli na mnie i znacie Platinum Egoiste, byście powiedzieli, że absolutnie mi nie pasują i możliwe, że mi nie pasują, nieważne, ale no ja je uwielbiam, pachną tak Bardzo męsko, świeżo, czysto, wręcz podnoszą pewność siebie. Pachną tak, nie wiem, tak elegancko. Pachnie to lawendowo, ziołowo, metalicznie. Mamy tutaj geranium, które fajnie tak nieco wysładza, bo ta kompozycja nie jest słodka, ale takie właśnie nieco słodkie, różano-geraniowe nuty tutaj też są. Pachnie tak fajnie metalicznie, trochę jak kojarzy się z zapachem białej koszuli wyprasowanej. Wiem, że biała koszula nie różni się zapachem raczej od koszuli innego koloru, ale no <laughs> tak mówię, takie obrazy mi przychodzą do głowy. W każdym razie Platinum Egoiste od Chanel, rewelacja. Myślę, że każdy mężczyzna, w ogóle każdy człowiek powinien je znać, powinien je sprawdzić, bo no perfumy genialne, ponadczasowe i z bloterka nie robią takiego wrażenia, wąchane bezpośrednio ze skóry może też nie, ale noszone globalnie po prostu są cudne, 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 cudne. Dajcie im szansę globalnie, naprawdę. Tyle, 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 tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Jeśli znacie jakieś, nawet nie jeśli znacie, po prostu jeśli polecacie jakieś perfumy na wiosnę, dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszych propozycji. I pewnie inni ludzie też sobie chętnie zajrzą do komentarzy i poczytają. Dzięki, tyle. Pa, pa.